Przede wszystkim chciałem zacząć od gratulacji dla zespołu Zagłębia. Dobrze rozegrany, dobrze poprowadzony mecz w moim odczuciu. Co do naszej postawy dzisiaj, to dużo takich fragmentów, gdzie prowadziliśmy grę i umiejętnie przedostawaliśmy się na połowę przeciwnika, dochodziliśmy do ostatniej tercji boiska, ale brakowało ostatniego podania, brakowało konkretnego działania indywidualnego, wzięcia piłki trochę na siebie, uderzeń na bramkę, takiej pazerności trochę w zdobywaniu tych goli. W defensywie mieliśmy problemy dzisiaj szczególnie z kontratakami drużyny Zagłębia i tutaj musimy lepiej przygotowywać się w ataku do przejścia do obrony i tutaj na to na pewno musimy zwrócić większą uwagę. W dzisiejszym meczu popełniamy dwa bardzo duże indywidualne błędy i ciężko, żeby zespół myślał o zwycięstwie w spotkaniu, kiedy podarowaliśmy pierwszą bramkę i drugą bramkę drużynie Zagłębia, co nie znaczy, że Zagłębie nie zrobiło wystarczająco dużo, żeby tą piłkę nam odebrać i strzelić te gole. Nasze głowy trochę są zajęte w ostatnim czasie czymś innym niż piłką. Wydaje mi się, za często te tematy dookoła boiskowe gdzieś się pojawiają. No musimy po prostu wrócić do solidnych treningów i skupieniu się na piłce. Myślę, że to tyle.
Dzień dobry. Długo czekaliśmy na to zwycięstwo, zbyt, zbyt długo, ale uważam, że dzisiaj zasłużyliśmy na tą wygraną. Wielkie słowa uznania dla zawodników, którzy włożyli dzisiaj ogrom, ogrom pracy, żeby te trzy punkty zdobyć. Słowa uznania też dla zawodników z pierwszego zespołu, którzy wzięli odpowiedzialność za ten zespół, którzy byli z nami w tej trudnej sytuacji i dzisiaj swoją pracą przyczynili się do tego, że zdobyliśmy te trzy punkty. Wiadomo, jest radość, ale no jest jeszcze dużo ciężkiej pracy przed nami, bo sytuacja się poprawiła, ale dalej nie jest dobra, więc ciągle będziemy walczyć o to, żeby wydostać się ze strefy spadkowej. Dziękuję bardzo.